Wskazuje granitowych lub też barwionych kwarcowych. Można go nakładać na powierzchnie cementowo-wapienne, na beton, oczywiście w systemie docieplenia, na kleje elewacyjne. Cechuje się wysoką trwałością, odpornością na czyszczenie, mycie i ścieranie. A więc tak, jesteśmy już w naszej kotłowni. Na przebitkach zobaczycie, zaciągałem okienko. Zaraz się zabieram za tą ścianę. Kilka słów o, o narzędziach. Ja używam zużytych blach na elewacji, takich doświadczonych na elewacji. Nie wiem, czy może to w kamerze widać. One są tak lekko powginane, pozaokrąglane. Moim zdaniem takie blachy najlepiej się spisują przy tynkach mozaikowych. Jest to gruba blacha i gdy zacieramy tynk na gotowca, nie wygina nam się oraz przede wszystkim właśnie te wszystkie zaokrąglenia, które wynikają z doświadczenia zużycia na elewacji, nie robią nam jakichś tam takich tak zwanych batów na ścianie.